No, chyba trochę za bardzo poważnie wziąłem do siebie to sformułowanie zmierzyć się z książką, bo widać, że i tak przegrałem w tej walce, a tak naprawdę to upieprzył mnie zmutowany komar. Wyzwanie rzuciły mi te oto dwie książki. Na pewno jesteście ciekawi, czy wyszedłem z nich zwycięsko, czy nie. Ile potrzebowałem rund, żeby wytrwać, czy był to pojedynek zakończony nokautem, czy też doczekałem do werdyktu końcowego, jaki on był, jednogłośny, czy też nie. No może trochę zbyt dosłownie tymi skojarzeniami zagrałem, bo fighting fantasy, czyli powinniśmy pojedynkować się w świecie fantasy, tak jest właśnie tutaj. Ale o czym to jest, skąd to pochodzi, no i najważniejsze, czy warto? No to właśnie zaraz. Fighting Fantasy to tak na dobrą sprawę seria, która ma swój początek w latach osiemdziesiątych i wydano mnóstwo książek o właśnie podobnej tematyce z podobną mechaniką, bo te książki wyróżniały się tym, że głównym bohaterem byłeś ty. Może nie. I przeprawa przez fabułę była tak na dobrą sprawę za każdym razem inna, w zależności od waszych wyborów. Sprzedawano miliony egzemplarzy na przestrzeni wielu lat i nawet teraz jak wejdziecie sobie na zagranicznego YouTube'a i wpiszecie sobie Fighting Fantasy, to znajdziecie wielu użytkowników, którzy chwalą się swoimi kolekcjami, którzy wybierają najlepsze spośród tych książek. Aż wreszcie dotarliśmy do roku dwa tysiące dwudziestego do Polski, gdzie Foxy, czyli
Fox.
Lis.
którzy podjęli się poszerzania swojej już szerokiej kolekcji komiksów paragrafowych, o których wam mówiłem, i tym razem jest gra paragrafowa, ale nie taka jak dzienniki, na których łamało się wielokrotnie ołówki, ale tym razem to coś bardziej przypominającego książkę, dlatego właśnie będziemy o tym rozmawiać tutaj. I co jest dużym plusem, w końcu tutaj nie potrzeba prądu i nie potrzeba też telefonu. Czarnoksiężnik z Ognistej Góry i Dom pełen zła. Te dwa tytuły pojawiają się jednocześnie, bo wiemy, że my czytelnicy jesteśmy bardzo wybredni i choć przez obie z nich przechodzi się w ten sam sposób, jest ta sama narracja, to miejsce akcji, klimat i pewien rodzaj napięcia jest zgoła odmienny. W Czarnoksiężniku mamy polowanie na właśnie złego czarnoksiężnika. Jesteśmy bohaterem, który znajduje się gdzieś w wiosce, gdzie robi swój ostatni przystanek na swojej ciężkiej drodze właśnie do miejsca zamieszkania czarnoksiężnika. Tam żegnają się lamentem z nim kobiety. Być może to ostatni płacz, jaki w swoim życiu usłyszy. A jego motywacją?
Oczywiście są pieniądze i skarby, które może znaleźć u czarnoksiężnika. Łatwo na pewno nie będzie, a skoro my jesteśmy bohaterami, to my się o tym przekonamy, jak ciężkie będą podróże, jak trudni będą przeciwnicy stawać na naszej drodze. Jeśli chodzi o Dom pełen zła, tutaj z kolei fabuła jest nieco bardziej realistyczna, jak trochę z horroru Stephena Kinga. O, kojarzycie Misery? Podobnie, tylko że zamiast zamieci śnieżnej jest potężna ulewa, wycieraczki nie nadążają zbierać, rozbijamy się gdzieś samochodem w głuszy, spieszy nam się na spotkanie i w tej tragicznej sytuacji widzimy światełko w tunelu, a w zasadzie światełko w pewnym domu, do którego oczywiście, jak w każdym horrorze klasy B, nasz główny bohater musi się udać po pomoc. Jak to wszystko działa? Mam tutaj kości, które możecie mieć, ale nie musicie, ponieważ w książce na każdej ze stron są one już wydrukowane, dlatego jeżeli chcecie trafić jakąś liczbę, to po prostu otwieracie na losowej stronie i macie gotowy wynik. Ołówek, a najlepiej trzy albo od razu siedemnaście, jeżeli macie słabe nerwy i często przegrywacie, bo właśnie to jest książka, z którą będziecie się przeprawiać na pewno więcej niż jeden raz, ponieważ nie sposób, abyście odnaleźli właściwą drogę już za pierwszym razem, ponieważ będziecie musieli sporo kombinować, sporo zapisywać, no i nie możecie się zrażać, jeżeli traficie na jakiegoś olbrzyma, który wgryzie się w wasz pośladek. Na samym wstępie dostaniecie bardzo krótką instrukcję, jak to wszystko działa. Wasz bohater ma pewne umiejętności, które, uwaga, zależą od waszego rzutu kostkami. Tak więc jeżeli wyrzucicie sobie na kostce jeden, macie dodać do niej sześć i tak oto wasza zręczność będzie wynosiła jedynie siedem. Co ciekawe, ja na karcie mojej postaci za każdym razem miałem bardzo duży współczynnik szczęścia, co nie odwzorowuje rzeczywistości, a to z kolei też rzecz, która szczególnie w grach jest bardzo przydatna. Podobnie jak w innych grach R P G macie także swój ekwipunek, w którym możecie gromadzić przedmioty, które spotkacie na swojej drodze. No a oczywiście najważniejszym elementem będzie wytrzymałość, czyli po prostu ile ciosów od tych wszystkich stworzeń i kreatur, które napotkacie na drodze, będziecie w stanie znieść. A w przypadku Domu Pełnego Zła dochodzi jeszcze jeden czynnik, przez który możecie przegrać. Możecie po prostu umrzeć ze strachu. Uwaga dla wszystkich czytelników, żebyście się nie pogubili na starcie przez tę książkę, nie przechodzicie standardowo, strona po stronie, tylko skaczecie od jednej do drugiej i już na pierwszej stronie znajdziecie jakiś wybór, który musicie podjąć. Więc to wy decydujecie, czy znajdziecie się na stronie trzysta dziewięćdziesiątej, czy na sto dwudziestej siódmej i co tam znajdziecie. I dochodzi do tego właśnie jeszcze ten element losowy związany z kostkami. Więc musicie przyznać, że jest ciekawie. Jeżeli miałbym wam dać jeszcze jakąś wskazówkę, to korzystajcie sobie z jakiejś kartki, gdzie będziecie rysować, w którym miejscu się znajdziecie, żeby stworzyć sobie jakąś taką mapę, bo często będziecie wracali do jakiegoś punktu i z powrotem kręcili się cały czas w tym samym miejscu, jeżeli zapomnieliście, do którego miejsca powinniście przejść w następnej kolejności. Więc miejcie to na uwadze, żeby robić sobie jakieś takie mapy, po których będzie wam się później łatwiej poruszać Przy na przykład osiemnastym podejściu do książki. Szczególnie teraz, kiedy wszyscy namawiają nas do ograniczania kontaktu i kiedy my, czytelnicy, lubimy te gry planszowe, ale najlepiej gdyby były solo, no to na szczęście jest coś takiego, co mogę w końcu powiedzieć, że też wciąga, książka, która wciąga, proszę bardzo. Trzeba troszeczkę się nagłowić, trzeba trochę się namęczyć, ale to jest właśnie w tym cała przyjemność. Nie wolno być też ufnym, nie wolno często wybierać tej dobrej ścieżki, bo to nie jest opłacalne i często jakiś olbrzym, który jest niesłychanie trudnym przeciwnikiem do pokonania, tak na dobrą sprawę, może nie będzie skrywał żadnych ciekawych skarbów. Jest pewna losowość, są pewne decyzje, które podejmujecie, jest wiele podejść, za każdym razem są one inne, więc mógłbym jedynie skrytykować tylko fakt, że ta książka na pewno będzie szybko zużyta, ponieważ będziecie musieli kartkować, przeskakiwać ze strony na stronę, ale ta okładka na szczęście jest dość trwała, nie taka jak ja dotrzymałem w wersji przedpremierowej, kiedy dla Was testowałem, ale te są już dużo bardziej wytrzymałe i nawet jak się wkurzycie, to się im raczej nic nie powinno stać. Dla introwertyków bez prądu rzecz świetna, można samemu zmierzyć się z przygodą i dać się wciągnąć. Pewnie spytacie, którą wolałbym bardziej. No ja bym się jednak skłaniał bardziej ku temu domu pełnego zła. Jest większe napięcie, bo przechodzicie przez fabułę z takim nożem na gardle. Wchodzicie do no, złego domu o złej porze i ktoś ma złe zamiary. I wy próbujecie się za wszelką cenę wydostać, więc czujecie cały czas to tempo. Natomiast w Czarnoksiężniku macie trochę większy czas na podejmowanie decyzji, bo nie wy jesteście tutaj ofiarą, tylko wy jesteście łowcą, który ma zapolować na czarnoksiężnika. Co wybierzecie, od was zależy, ale ani w jednym przypadku, ani w drugim się nie rozczarujecie. Być może Dom pełen zła to będzie dla czytelników szczególnie coś lepszego na początek, jeżeli nie mieliście do tej pory styczności z grami, z komiksami paragrafowymi. No i tyle. Nawet gdybym chciał, to nie mogę powiedzieć złego słowa, bo przecież moje logo jest na okładce tej książki, bo dużo wcześniej niż wy wiedziałem już o premierze, która się też przesuwała. No i szkoda może, że na wakacje nie udało się tych książek wydać, bo do lasu nad jezioro byłyby świetne, nie potrzeba telefonu, niczego, no tylko te nieszczęsne ołówki. No jeżeli chcecie zagrać więcej niż raz albo komuś pożyczyć, to najlepiej wydrukować sobie tę ostatnią stronę, znajdziecie ją na stronie Fox Games i tam sobie wpisywać wszystkie wasze notatki i umiejętności waszego bohatera. A ja już uciekam i mam nadzieję, że w trzydziestej czwartej próbie uda mi się już przejść, chociaż do połowy. Ty, czy to jest ten dom pełen zła? Czy ten? Nie, chyba ten. Światło się pali, więc na pewno jest bezpiecznie.